Kalina koralowa to przepiękny krzew, który występuje w Polsce w stanie naturalnym. W naszych ogrodach jest dosyć często sadzona, przede wszystkim ze względu na przepiękne kule śnieżno-białe. Kalina, żeby dobrze rosła, potrzebuje odpowiedniego stanowiska. Nie ma jakichś szczególnych wymagań. Gdy posadzimy ją w dobrze dobranym miejscu, nie musimy później o nią się troszczyć. Poradzi sobie sama. Bardzo lubi miejsca słoneczne, urośnie też w miejscu półcienistym i przede wszystkim lubi gleby żyzne, wilgotne, a nawet mokre. U nas rośnie prawie na drugiej części przydomowej oczyszczalni ścieków. To jest złoże kamienisto-żwirowo-trawiaste. Jest ono stale wilgotne, a kalina właśnie takie miejsca lubi. Jej ozdobą niewątpliwie są kwiaty. Kwitnie na przełomie maja i czerwca. Kule mogą mieć średnicę nawet do dziesięciu centymetrów. Wiosną i latem zdobi również jasnozielonymi liśćmi, które jesienią stają się czerwonawo-purpurowe. Ja kaliny nie przecinam, nigdy jej nie przecinałam, chyba że zdarzają się jakieś pędy uschnięte, czy jakieś pędy nadmiernie zagęszczające krzew, ale czynię to niezwykle rzadko. Kalina jest również bohaterką wielu wierszy, występowała także w filmach. W pędach kaliny bardzo często wiją sobie gniazda słowiki. Można ją sadzić w dużych skupiskach, ale można ją też posadzić na trawniku jako soliter. Będzie wyglądała bardzo pięknie. Kwiaty, choć cudowne, duże i piękne, nie pachną.